Witajcie, witajcie. Dzisiaj bym Was chciał zaprosić na film z listopada. W takich ładnych okolicznościach, z ładnym boczniakiem ostrygowatym. To już jest jego czas, więc warto za nim popatrzeć. Ale żeby nie przedłużać, to przejdźmy do filmu i zobaczcie, co mi się udało jeszcze znaleźć. Jeżeli lubicie wyzwania, to Wam pokażę ciekawego grzybka, którego można spotkać właśnie jesienią. On tu rośnie na tych łąkach. Nie jest jakoś super trudny do znalezienia. O, tu są białe grzybki. A tak one wyglądają, jak widzicie, bardzo jasne, śnieżno-białe. Grzybki o lekkim kształcie, takim lejkowatym. Nie wszystkie owocniki będą lejkowate. Spójrzcie, od boku jak wygląda, jak wygląda ten kopułek śnieżny, ale patrząc do wewnątrz, wtedy widać, że te blaszki schodzą się lejkowato na trzon. Ten grzybek jest grzybkiem jadalnym, więc można go pozbierać. Ale to jest jeden z nielicznych grzybków, które na łąkach możemy teraz zbierać i, i wrzucać do koszyków. Zazwyczaj to on nie rośnie tak strasznie gromadnie, więc nie nazbieracie jakichś nie wiadomo dużych ilości, ale coś tam zawsze wpadnie. Kolejnym grzybkiem, który y, możemy spotkać właśnie jesienią, zresztą cały rok go możemy zbierać, ale jesienią z racji tego, że mamy dużo opadów, jest dosyć mocna wilgotność. Tak samo przez, przez zimę, jak jest dosyć mocno wilgotno, możemy spotkać właśnie takie grzybki, jak tutaj widzicie, w dużej ilości. Jest to uszak bzowy, grzybek jadalny, grzybek ceniony w chińskiej i japońskiej kuchni, w ogóle w azjatyckiej. Grzybek mun nazywany, a u nas w Polsce jest to uszak bzowy. Występuje na wielu różnych drzewach liściastych, najczęściej na czarnym bzie, ale można spotkać na wielu innych liściastych, a nawet czasami się spotyka na iglastym, ale już to już jest bardzo rzadko. Widzicie takie piękne dzwonki, można by to nazwać dzwonkami, ale jak spojrzymy z tej strony, to przypominają uszy, takie zwykłe ludzkie ucho. Konsystencja jest taka właśnie chrupka, e, chrząstkowata. Nadają się do różnych zup, na przykład do, dodać można do rosołu u nas w Polsce, ale można przygotować też danie chińskie z pokrojonymi takimi uszakami. Można z nich zrobić sajgonki. Też takie przygotowywałem. Jak komuś się już uda raz spotkać, nie będzie już miał problemów z rozpoznaniem, ale dla początkujących grzybiarzy można je mylić z różnymi rozszczepkami kloszowymi, na przykład z trzęsakami.
Z kisielnicami. I najłatwiej go pomylić z uszakiem skórnikowatym. Zobaczcie, wierzchnia skórka jest taka lekko zamszowa, ale jak obrócimy, bardzo fajnie się w ogóle je zbiera, bo nie trzeba używać nawet noża. Ale jak obrócimy, to w środku on jest gładki i yy, śliski. Także bardzo prosty grzybek w rozpoznaniu. Jak go przygotowujemy? No, możemy je pokroić, umyć, pokroić, wysuszyć i jak będziemy potrzebować, wystarczy je tylko zalać ciepłą wodą i mamy takie same jędrne jak teraz. Można je obgotować, dla nich się już to nic nie zmieni. Istotna przy tym grzybie jest konsystencja tego grzybka, czyli ta chrząstkowatość w potrawach. Nie wiem, czy widzicie to z daleka, taką, taki żółty grzybek, ale podpowiem, że to nie jest lisówka. To już będziecie wiedzieć, o co mi chodzi. Piękna kurka, pieprznik jadalny, nawet całkiem spora, jak na tą porę i, i świeża. Przypuszczam, że będzie dobra. Zobaczcie, kolejne kurki. To w sumie udało się nazbierać tego troszkę. Zaraz wam pokażę ile. Jak sami widzicie, jeszcze kurki można trafić. Pięć sztuk, całkiem dorodnych. Przypuszczam, że nawet dziurawe nie powinny być, bo pogoda jest taka, że troszeczkę się ochłodziło. Specjalnych wysokich temperatur nie ma, ale zaraz je sobie y, zobaczymy na przekroju. Mamy już właśnie y, drugą połowę listopada. Dzisiaj będzie wyścig w Brazylii. Robertowi akurat nie poszło specjalnie w kwalifikacjach, ale za to pieprzniki piękne. I las sosnowy. A w takim terenie jak tutaj, czyli sosna, taki lekko mszysty teren, fajny. Oczywiście piachy, bo tutaj u mnie na Śląsku głównie piachy. Możemy spotkać gąski, gąski zielonki. O tyle kontrowersyjny grzybek, że u nas jest oceniany jako jadalny, ale w większości krajów już jest sklasyfikowany jako trujący, więc nie należy z nim przesadzać. U nas nawet dopuszczony do obrotu handlowego. A ja wam teraz pokażę, jak one wyglądają. Tu zobaczcie sobie, jak te gąski rosną. Widzicie, jaka jest różnica między gąską liściowatą a gąską zielonką, którą tutaj mamy. Tam jest kolejny owocnik, ledwo wystający. One bardzo głęboko yy, wrastają w ziemię, więc niewiele ich wystaje, tych gąsek.
Tak naprawdę to trzeba się wpatrzeć w podłoże, żeby ją wypatrzeć. To nie jest tak jak z gąskami liś-, liściowatymi. Dosyć wyraźnie wystają i je fajnie widać. Krótkie w miarę trzony, nie tak jak długie jak u gąski liściowatej. Jak widzicie, też minimalnie wystaje ponad ściółkę. I zobaczcie, jaki krótki trzon. Ale pamiętajcie, z tymi gąskami nie należy przesadzać. Jak wiecie, w różnych krajach już jest opisywany jako trujący, u nas w Polsce jako jadalny i dopuszczony do obrotu handlowego, ale jeżeli zjecie dwa razy w roku, nic wam się nie stanie, więc odradzam jakiś tam szaleństw z tymi gąskami, żeby je specjalnie, żeby specjalnie nimi się objadać od rana do wieczora tygodniami. Chociaż właśnie u nas można je kupić, ale z opisów, jak z publikacji wyczytacie, należy na nie zwracać uwagę, żeby się nimi nie objadać. W poprzednim odcinku pokazywałem Wam sarniaki sosnowe. To jest tylko tyle fajne miejsce, że to jest całkowicie nowe miejsce, gdzie jeszcze nigdy nie spotkałem. Las jest młody, potem Wam to pokażę, więc te sarniaki na pewno zagoszczą u, u mnie tutaj na dłuższy czas, bo ten las nie będzie wycięty. Żeby się upewnić, czy to jest taki sto procent sosnowy, czy się nie przebarwia, nie jesteśmy w stanie tego teraz zrobić, bo sarniaki już są zejściowe, więc na pewno by tych barw nie było widać. Zobaczcie, młody lasek i w tym lasku się okazało, że też mam sarniaki. To jest las sadzony, dlatego są takie równe alejki. Zobaczcie. Więc na pewno ten sarniak tu jeszcze długo zagości w tych lasach u mnie, bo raczej tych lasów wycinać nie będą. I wodnicha późna, którą już też pokazywałem, ale jak wspominałem już na poprzednim filmie, możemy ją długo zbierać właśnie w tym okresie teraz jesienno-zimowym, więc na pewno zahaczymy jeszcze o jakiś zimowy okres, kiedy ona będzie. Śmiało można zbierać. Smaczny grzybek, jadalny. Tu widzicie takie, taką grupeczkę pięciu owocników, w sumie sześciu, bo tam jest chyba jeszcze jeden z tyłu, za tym owocnikiem z lewej stronie. Także sześć owocników w jednym miejscu. Jak dobrze traficie, to koszyk możecie spokojnie nazbierać. Idziemy szukać kolejnych ciekawostek. I właśnie w listopadzie jeszcze możemy piękne maślaki trafić, czego przykład macie tutaj właśnie przed sobą. Zerkniemy tutaj.
Maślak zwyczajny. Pokazywany, czy dość częsty, schodzi z niego wierzchnia skórka dość łatwo. Ale czy jest dziurawy, czy nie, zaczerwiony, zobaczymy. No troszeczkę zaczerwiony, nie jakoś tragicznie, więc jest co powykrawać. I można było sobie nazbierać do jakiejś zupki maślaków śmiało. Popatrzymy na kolejne. Ale chyba też będzie... Oj, tutaj od razu widać, zobaczcie. Było czuć, że miękki. Ten też jest miękki, to go zostawiamy. Ten maślaczek pewnie będzie ok. Ten będzie na pewno ok. Bo już to widać, że, że jest twardy, bardzo ładny. Jak spojrzycie, to będziecie widzieć, że będziecie widzieć, że jest zdrowiutki, zdrowiutki. Mówię zawsze zdrowiutki, ale chodzi o to, że nie, nie ma robaków, czyli czerwi, więc nie jest dziurawy, bez czerwi. Taki maślaczek jak najbardziej się nadaje. Jakiś jeden z jadalnych mamy. Idziemy szukać dalej ciekawostek. I zobaczcie, co mi się udało trafić w tym roku, chociaż pierwszy raz. Zazwyczaj nie, miał, nie było z nim problemu, z tym grzybkiem. A w tym roku, jak na złość, nie mogłem na niego trafić, aż w końcu mam. Cordyceps militaris. Jest to maczużnik bojowy. Może się wydawać, że on tutaj rośnie z ziemi, ale tak naprawdę te owocniki wyrastają z jakichś larw owadów. Możemy zerknąć, zerkniemy sobie, co tam pod spodem jest. Żeby to zobaczyć, musimy obkroić, z tego co widzę, dosyć spory kawałek, bo jak widzicie, są dwa owocniki, trzeci, yy, trzeci obok, w pewnej odległości, czyli ta larwa musi być długa w tą drugą stronę właśnie. Nie będzie to łatwe. No nic. Nie udało nam się pokazać larwy, która, z której wyrastają te owocniki, ale możecie sobie zobaczyć na innych moich filmach, jak pokazuję, tam pięknie, ładnie widać tę larwę. Grzybki o właściwościach leczniczych. Jak można by było je zrobić? No można je zalać alkoholem właśnie i zrobić taką nalewkę z maczużnikiem.
Właśnie grzybek ceniony w, w medycynie chińskiej. U nas w Europie to raczej mało znany, ale możemy też na niego trafić. Jest dosyć ładnym grzybkiem, jak widzicie, bardzo jaskrawy. W tym roku jakoś miałem z nim problem, już tyle za nim chodziłem. Udało się na szczęście jednego maczużnika, znaczy jedno stanowisko z maczużnikiem trafić. Ale tak naprawdę to są przypadkowe stanowiska. Nie będzie takiej sytuacji, że w tym roku znajdziecie w tym miejscu i za rok w tym samym. To jest czysty przypadek, gdzie one się pojawią. Ale na przykład możecie mieć jakiś las, gdzie częściej spotykaliście i w tym lesie należy szukać, ale to nie jest reguła, że znajdziecie dokładnie w tym samym miejscu. Także na takich łąkach widzicie, jak tutaj trafił mi się maczużnik bojowy. Kolejnym grzybem, który chciałbym Wam pokazać, jest to grzyb typowo wiosenny. Znaczy wiosną możemy go spotkać najwięcej, ale on też się pojawia właśnie już późną jesienią. W sumie co prawda ja już go obserwuję od jakiegoś niecałego miesiąca. Na razie jest bardzo malutki. Pokazywałem w poprzednim roku w tym rowie. Nie jest przykryty liśćmi, dlatego go łatwo można zobaczyć. Przejdziemy, to ja Wam go pokażę, jak on tu wygląda. Tylko muszę się tutaj wysbać. A wygląda mianowicie tak. Pomarańczowe, czerwone wręcz od środka miseczki. Pokazywałem już wielokrotnie tego grzybka na różnych filmach, więc możecie zobaczyć też inne stanowiska i z wiosny. Czarka austriacka. Mały grzybek, teraz mały, bo ma około sześć do siedmiu milimetrów. Teraz jest na takim duży, dosyć dużym zbliżeniu, więc te owocniki lepiej widać. One posiadają trzony, ale trzony są teraz obrócone w drugą stronę, a nie będziemy ruszać tych owocników, żeby Wam to zademonstrować. Grzybki jadalne, smak taki bardziej przypominający rzodkiewkę. Nie ma jakiegoś super wyraźnego tego smaku, ale pięknie dekorują na przykład sałatki albo inne potrawy. Takich grzybków podobnych do, do tych, które Wam pokazuję, jest kilka. Różnią się naprawdę bardzo drobnymi szczegółami. E, najbardziej można je rozróżnić mikroskopowo. To stanowisko było badane i wyszło, że to są czarki y, austriackie, y, nie szkarłatne, nie jurajskie, a szkoda, bo tamtych mi brakuje. Więc y, możecie się już rozglądać za takimi teraz, a na wiosnę w tych samych miejscach szukać y, smardzowatych, bo one bardzo lubią podobne stanowiska.
To tyle, idziemy szukać kolejnych ciekawych grzybków. Jedna ciekawa kłoda. Dlaczego ciekawa, to zaraz wam pokażę. Będę tutaj musiał użyć przy jednym grzybku takiej lupki na, na telefon, żeby założyć i powiększyć wam widok grzybka. Ale co ciekawe, rośnie tutaj bardzo dużo różnych gatunków grzybów. Nie tylko grzyby oraz śluzowce. Może kiedyś też coś ciekawego traficie takiego. Jak na jednej kłodzie można kilka ciekawych grzybków sobie trafić. Pierwsze to tu jest jakieś kustrzepki rosną. Tam jest ich więcej. Ale wszystko jest młode teraz. Spójrzcie. No, w tym miejscu, tutaj, to wszystko kustrzepki. Hubiaki, różne skórniki. Tutaj macie śluzowce. W tym jednym miejscu takie malutkie grzybki, które zaraz wam pokażę na, na zbliżeniu. Jakieś włośniczki, ale jakie to nie będziemy w stanie określić po cechach makro, bo one wszystkie dosyć podobnie wyglądają. Więc oznaczymy, że tylko to są włośniczki. Zaraz wam pokażę, jak one wyglądają. I spójrzcie, takie słoneczka, to są te grzybki małe, które było wcześniej widać. Takie małe, ale mają jakby rzęsy naokoło siebie. Tutaj dobrze to widać. Takie dosyć małe, żółte, galaretowate, czasami pomarańczowe bardziej. Tutaj akurat kolor wychodzi żółty, ale tak naprawdę to jest bardziej pomarańczowy. A tutaj kolejny grzybek, troszkę mniejszy, ale też dobrze widać yy, tą włośniczkę i te, te rzęsy naokoło. Ale przejdziemy jeszcze do kolejnego grzybka, którego wam chcę pokazać. Czyli tu były te włośniczki. I zobaczcie, kłoda dalej. Obejdziemy tą kłodę. Niedaleko podejdziemy. Pamiętajcie, to jest kłoda bukowa. Stary buk. A te grzybki to już powinniście poznać. Uszak bzowy, a w tym przypadku występujący na kłodzie bukowej. Pięknie teraz jest czas na, u nas na, na uszaki, bo jest bardzo wilgotno, dużo opadów było, więc te uszaki możemy naprawdę spotkać w różnych miejscach. Boczniak ostrygowaty wyrósł nam na parkingu. Jest jeden pień po ściętej topoli i piękne młode boczniaki. Tutaj jest jeszcze takie malutkie. To wszystko, te, te skupiska, gdzie jest tak bardzo dużo grzybków, to wszystko młody boczniak. Więc jak to wyrośnie, to tu będzie naprawdę bardzo dużo boczniaka.
Tu kolejne z boku. Też widzicie, całkiem ładne. Wszystko świeżynka. Jak sami widzicie, boczniaki dopiero ruszyły, także cała zima przed nami na boczniaka. Będziemy mieli co zbierać. Nie trzeba się martwić tym, że jest zima. Mamy przynajmniej wtedy jakieś inne ciekawe grzybki i całkiem smaczne. Z tego, co poleca moja koleżanka Dorota, pozdrawiam. Flaczki z, z boczniaka ponoć bardzo pyszne. Zresztą po-, pozdrawiam całą moją menażerię i zachęcam do czytania tego bloga. Poznacie dużo ciekawych grzybków. Piękny boczniak, piękny kolor i piękny w swoich kształtach. Także tu macie drugi przykład, gdzie rośnie, bo tym razem na bukowym drzewie, a ten wcześniejszy mieliście na topoli. To będzie już koniec tego filmiku o grzybkach z listopada. Myślę, że udało się coś pokazać. Różne grzybki, różne ciekawe miejsca, gdzie występowały te grzybki. Kolejny filmik, który chcę zrobić jak najszybciej, obiecuję, że go zrobię, będzie to film ze zlotu. Tam możecie sobie zobaczyć, jak wyglądają takie spotkania z, z takimi ludźmi jak ja, którą, którzy są pełni pasji takiej grzybowej. Także Beata, teraz się tłumaczę, brak czasu, naprawdę brak czasu, ale obiecuję, zmontuję to jak najszybciej. Coś tam zacząłem już działać w tym, w tym kierunku, ale obiecuję, zmontuję i następny filmik będzie ze zlotu. Jeżeli Wam się podobają te filmy i chcecie dostawać informacje o tych filmach, to naciśnijcie sobie taką subskrypcję i taki dzwoneczek, który jest, znajduje się pod filmem. Jeżeli to zrobicie, będą do Was przychodziły powiadomienia, że wstawiłem jakiś nowy film, będziecie mogli pooglądać. To tyle, do usłyszenia, trzymajcie się, cześć, pa!